Cześć, tu Grzesiek Szybieniecki, a to kolejny odcinek PLK w Liczbach, który przygotowuję dla Was razem z Jackiem Mazurkiem. W dzisiejszym materiale ligowe komentary.
Co to był za lot?
Zagłębie Sosnowiec ma wykupić dziką kartę i dołączyć do Ekstraklasy mężczyzn w koszykówce. Tak pisze Łukasz Cegliński na portalu sport.pl 20 maja 2024 roku. Skoro Łukasz Cegliński, bardzo ceniony dziennikarz i dziennikarz, który naprawdę, na którego informacjach możemy polegać, pisze, że praktycznie to jest done deal, praktycznie możemy być pewni, że Zagłębie Sosnowiec dołączy do Ekstraklasy koszykarzy, a ku temu są jeszcze inne jakby zajawki czy przesłanki podane w tym tekście, no to rzeczywiście możemy być co do tego w miarę przekonani. Łukasz pisze, że w Sosnowcu są pieniądze na dziką kartę i będzie też możliwość zebrania budżetu, by grać w Ekstraklasie. Dzika karta, by dostać się, by wykupić sobie udział w Orlen Basket Lidze, kosztuje aż 500 000 złotych, ale w Sosnowcu przedstawiciele i miasta, i klubu są zdeterminowani, żeby do tej Ekstraklasy rzeczywiście się dostać. Warto przypomnieć, że Zagłębie Sosnowiec w tym momencie jest drużyną drugoligową. Właśnie do tej drugiej ligi awansowało, a więc byłby to przeskok o dwa poziomy rozgrywkowe aż prosto do Orlen Basket Ligi. I czy rzeczywiście możemy w to uwierzyć? Tak jak wcześniej wspomniałem, po pierwsze wierzę Łukaszowi, po drugie te informacje, które podał w tym tekście, są na tyle przekonujące, jak chociażby to, że Zagłębie Sosnowiec już szuka na rynku trenerów, którzy poprowadziliby zespół w Orlen Basket Lidze, że no, możemy rzeczywiście być przekonani, że zielone światło z Warszawy, z ulicy Ciołka poszło w kierunku przedstawicieli klubu z Sosnowca i rzeczywiście to rozszerzenie ligi staje się faktem. Czy ona będzie miała 18 czy 17 zespołów, to jeszcze się przekonamy, ale tych zespołów w sezonie 2024-2025 będzie więcej. Jeśli w miarę uważnie oglądaliście poprzednie moje materiały, poprzednie nasze materiały, to wiecie, jakie jest moje zdanie na temat rozszerzenia ligi, że niekoniecznie jest ono potrzebne, że te 16 zespołów, które obecnie gra w Orlen Basket Lidze, to jest wystarczające. To jest akurat, by mieć całkiem przyzwoity sezon zasadniczy, gdzie każdy z każdym może zagrać dwa razy, gdzie będzie 30 kolejek, gdzie jest miejsce na rozegranie turnieju Super Puchar Polski, turnieju Puchar Polski, gdzie jest miejsce na rozegranie playoffów. 18 zespołów jakoś mocno oczywiście tego sezonu nie wyciągnie, bo prawdopodobnie będą to po prostu 4 spotkania więcej w rundzie zasadniczej, więc jakoś to jest do przeżycia, a wręcz pod kątem marketingowym pewnie to nawet i lepiej. Natomiast czy jesteśmy w stanie sportowo sprostać takim wymaganiom, by dostarczyć tak wielu dobrych zawodników, zwłaszcza polskich zawodników do Orlen Basket Ligi, tu już można mieć trochę znaków zapytania. O plusach i minusach za chwilę, natomiast po pierwsze chciałbym jeszcze, czy w pierwszej kolejności może, chciałbym powiedzieć o jeszcze jednej rzeczy. Jeśli już rozszerzamy tę ligę, a widać, że nie ma co tutaj ani lobbować za jedną za jedną decyzją, oni za drugą, bo ta decyzja została już podjęta, czyli rozszerzamy, to daj Boże, żeby to było 18 zespołów, a nie 17. Oby nie było takich głupich sytuacji, że ktoś będzie musiał pauzować albo mecze będą rozgrywane w środku tygodnia. Ten system, gdzie gramy od czwartku do niedzieli, to się naprawdę fajnie moim zdaniem sprawdza i zostawmy to. Po prostu to zostawmy, nie ruszajmy tego, nie babrajmy za dużo przy tym. Czy jednak będzie to 18 zespołów, to się okaże. Jedno jest pewne, że pod względem sportowym spada z ligi Sokół Łańcut, a awansuje ktoś z dwójki Górnik Wałbrzych, Astoria Bydgoszcz. Obecnie w tej rywalizacji jest 1-1 w finale pierwszej ligi, gramy do 3 zwycięstw. O tej rywalizacji trochę więcej powiedzieliśmy na naszym live'ie z Miłoszem Romańskim, który o pierwszej lidze będzie przygotowywał na naszym kanale swoje materiały. Odsyłam Was do tego live'a, zobaczcie, sprawdźcie, co o tej rywalizacji mówimy. Więc powstaje taka sytuacja, że jeszcze jeden klub, gdyby był chętny, to liga w sumie by go przyjęła, ale żeby być chętnym, to nie wystarczą właśnie te same chęci, ale potrzebna też jest spora gotówka, bo ta dzika karta kosztuje 500 000 złotych. To jest naprawdę dużo, to jest w skali budżetu klubów z nizin PLK, to jest pewnie 20%, 15% ich budżetu. To jest naprawdę bardzo, ale to bardzo dużo. To jest kontrakty pewnie dla dwóch zawodników amerykańskich czy dwóch zawodników zagranicznych, którzy spokojnie mogliby stanowić o sile zespołu z dolnej połówki tabeli. Może o sile to przesadzam, ale którzy byliby ważnymi ogniwami zespołów z dolnej połówki tabeli. To jest naprawdę dużo. W Sosnowcu te pieniądze są, w Sosnowcu są wielkie chęci, są wielkie ambicje, żeby odtworzyć tą tradycję tego klubu, bo przecież Zagłębie Sosnowiec dawien dawno zdobywało Mistrzostwa Polski w koszykówce mężczyzn, więc te tradycje, mimo że te spółki już się zmieniały, są dalej w Sosnowcu i obecne władze miasta i osoby zaangażowane przy projekcie koszykarskim chcą je odbudować. Jest piękna hala, fajny obiekt, na którym dobrze ogląda się mecze również w telewizji, więc plusy na pewno w tym rozwiązaniu znajdziemy, ale no właśnie, ale tych znaków zapytania i tych ale też wciąż jest całkiem sporo. Co takiego Zagłębie Sosnowiec może przynieść nam do Orlen Basket Ligi? Po pierwsze, zacznijmy od plusów, czyli w pewnego rodzaju odświeżenie. Pojawi się nowy klub, klub, który będzie polaryzował, klub, o którym już teraz mówimy, klub, który ma pewne tradycje, ma kibiców, którzy być może pamiętają, czy być może chcieliby znowu pochodzić na koszykówkę i którzy w pewien sposób zostali zarażeni koszykówką przez to, że Puchar Polski i mecze reprezentacji w ostatnich latach, w ostatnich miesiącach były rozgrywane w Sosnowcu. Ten potencjał tam na pewno jest. Obiekt wydaje mi się skrojony idealny pod koszykówkę, to jest między 2 a 3 tysiące osób. Tam jest miejsce na taką drużynę. Inna rzecz to Kwestia tych właśnie awansów przez dziką kartę. Wiem, że wiele osób to mierzi, wiem, że wiele osób się na to denerwuje, że to nie jest sportowy awans, że tak nie przystoi, że to nie jest definicja sportu, że tak nie powinno być, że teraz ktoś sobie przeskoczy o dwa poziomy i będzie grał w Ekstraklasie tylko i wyłącznie dlatego, że ma pieniądze. Natomiast to nie jest piłka nożna, to jest koszykówka, to jest Polska Liga Koszykówki i ta Polska Liga Koszykówki w ostatnich latach widziała bardzo wiele takich przypadków. To znaczy jesteśmy na tyle ubogim w pewien sposób sportem, że te kluby nie są stabilne na przestrzeni wielu, wielu lat, dla których pewnego rodzaju czas oczekiwania może wystudzić pewne emocje, pewny zapał, pewne finansowanie, a jednocześnie spadek z ekstraklasy może dla niektórych klubów być takim pocałunkiem śmierci swego rodzaju, że no jestem w stanie rozumieć, dlaczego ta dzika karta jest czymś, czego się łapie wiele klubów w przypadku koszykówki i dlaczego teraz też będzie wykorzystała. Widzę, że na zapleczu Orlen Basket Ligi w pierwszej, czyli w pierwszej lidze nie ma rzeczywiście wielu klubów, które tak od razu z miejsca, z marszu byłyby w stanie wyłożyć pieniądze, byłyby w stanie rywalizować na tym najwyższym poziomie i wgryźć się z powrotem do Orlen Basket Ligi. Tam są potrzebne pieniądze, ale też właśnie tradycje, pewna kultura koszykarska, zaangażowanie samorządu. Jakkolwiek to by nie brzmiało, jak bardzo się z tym nie zgadzam i że tak nie powinno być w profesjonalnym sporcie, to w Polsce tak jest i trzeba się do tego po prostu w jakiś sposób przystosować. No to to wszystko musi się zgadzać i w Sosnowcu się zgadza, więc to, czy to jest Zagłębie Sosnowiec, czy to byłaby Kotwice Kołobrzeg, czyli drużyna z pierwszej ligi, podaję teraz przykład, za bardzo mnie to nie rusza. W sensie, jeżeli ktoś ma kasę na to, żeby grać w Orlen Basket Lidze, żeby grać w Ekstraklasie, żeby nie zaniżać tego poziomu, żeby nie być tylko i wyłącznie po znajomości w tej lidze, ale być jakąś wartością, no to okej, to nie gra. Oczywiście zdaję sobie sprawę, że będzie dużo oburzenia, że czemu nie grają najpierw w pierwszej lidze, że czemu tam nie obiją się, czy czemu nie sportowo, no i tak nie wypada. Ja to wszystko wiem, no ale mam nadzieję, że to w miarę sensownie wytłumaczyłem. Dlaczego to rozumiem. Też bym wolał, żeby to wszystko przeszło przez sportową ścieżkę, ale jestem świadomy, że nie do końca się to uda i że w koszykówce to musi czasami funkcjonować inaczej, dlatego jestem w stanie to obecnie zaakceptować. Ale jakie to będzie miało w sumie konsekwencje? Oprócz takich plusów, które gdzieś trochę już rzuciłem, czyli więcej meczów, to większa ekspozycja dla sponsorów ligowych, może też dla sponsorów klubowych, to też całkiem fajna hala, kolejni kibice, którzy dołączą do koszykówki, zobaczą koszykówkę na tym najwyższym poziomie, w Polsce, że jest szansa jakaś pozyskania tych kibiców, czy zaangażowania jeszcze większej liczby kibiców, bo zobaczą bardziej jakościową koszykówkę, podobną do tego, co byli w stanie zobaczyć chociażby podczas Pucharu Polski. Tych plusów jest więc jakiś worek. Jest ich. I jakimkolwiek bym nie był przeciwnikiem tego rozszerzania ligi, to jednak trzeba w miarę obiektywnie do tego wszystkiego podchodzić i powiedzieć, że rzeczywiście w pewien sposób plusy w tym rozwiązaniu występują. Minusy to tak jak właśnie mówiłem w tamtym materiale. Po pierwsze, obniżka poziomu. Nie jesteśmy w stanie, czy nie mamy tylu polskich zawodników na odpowiednim poziomie, by zaspokoić potrzeby wszystkich klubów ekstraklasowych. To jest 18 klubów, przy założeniu tym maksymalnym 18 klubów, gdzie w każdym klubie powinniśmy mieć około 5 Polaków, którzy byliby w stanie utrzymać się w rotacji klubu ekstraklasowego. To mamy 90 polskich zawodników, którzy powinni reprezentować poziom ekstraklasowy w Polsce. Jeżeli przyjmiemy, że ten poziom ekstraklasowy jest to taka średnia tego, co się działo w sezonie 23-24, to tylu Polaków po prostu nie mamy. No i tutaj przychodzi kolejna plotka, kolejne spekulacje, że może z racji tego, że rozszerzamy tę ligę, to może lepiej byłoby zrezygnować z przepisu o obowiązkowym Polaku na parkiecie, bo rzeczywiście może być ciężko zespołom z dołu tabeli sklecić jakąś sensowną polską rotację, a to też nie chodzi o to, żeby grać młodzieżą, żeby nie wiem, wrzucać na głęboką wodę ludzi, którzy będą potem spanikowani, zestresowani, czy grać jakimiś weteranami, którzy rzeczywiście powinni grać na szczeblach niżej. Czy powinniśmy usuwać ten przepis o jednym Polaku na parkiecie? Powiem szczerze, że nie mam jednoznacznego zdania na ten temat. Było we mnie coś takiego, że byłem mocno przeciwny temu rozwiązaniom o dwóch Polakach na parkiecie. Uważałem, że to jest zdecydowanie za dużo, to jest tłumacz, to bardzo burzy rotację trenerom, to bardzo im przeszkadza podczas tego, jak oni prowadzą spotkania, te zmiany dwójkowe, trójkowe, często to wyglądało naprawdę bardzo źle. Ale jeden Polak, powiem szczerze, że się trochę do tego przyzwyczaiłem. Nie uważam to, że to jest jakaś wielka ochrona tych polskich zawodników, bo jednak ten jeden Polak na parkiecie mniej więcej prawie zawsze występuje. A po drugie nie jest to też jakaś taka gigantyczne, nie jest to takie gigantyczne windowanie cen tych polskich zawodników, bo i tak jednak ich 7 trzeba mieć w składzie. No i na końcu to nie burzy jakoś tak bardzo rotacji trenerom. Mają, nie wiem, dwóch, trzech Polaków w rotacji i spokojnie są w stanie robić zmiany. No nie widziałem żadnego chyba w tym sezonie zespołu, który jakoś bardzo, ale to bardzo mocno cierpiałby z polską rotacją. No oczywiście zdarzały się sytuacje, gdzie ktoś był kontuzjowany, ale w zamyśle trenerzy budowali tak zespoły, że naprawdę mieli sporą elastyczność i to posiadanie tego Polaka na parkiecie jakoś mocno nie przeszkadzało, więc generalnie przyzwyczaiłem się do tego przepisu o jednym Polaku na parkiecie. Uważam, że gdyby ta liga była 16-zespołowa, to on powinien funkcjonować. Jeśli będzie rozszerzona do 18 zespołów, nie mam jeszcze jednoznacznego zdania, ale chyba byłbym nawet za tym, żeby to utrzymać. Kosztem rozszerzenia ligi tak czy siak będzie jej osłabienie. Czy tego chcemy, czy nie. I tak w tych zespołach, nawet jeżeli nie będzie obowiązkowego grania jednego Polaka na parkiecie, i tak ci Polacy będą musieli grać. To nie jest tak, że nagle przyjedzie 5 Amerykanów, 5 Serbów czy 5 Hiszpanów i oni będą grali po 40 minut. Tak czy siak ten poziom spadnie, więc jeżeli ten poziom spadnie, no to już wpiszmy w koszty to, że po prostu większa liczba polskich zawodników będzie biegała po parkietach Orlen Basket Ligi, więc ja przy przepisie o jednym Polaku, nawet w sytuacji rozszerzenia ligi, już bym nie grzebał. Czekamy zatem na oficjalne potwierdzenie tych wszystkich doniesień Łukasza Ceglińskiego ze sport.pl, że Zagłębie Sosnowiec zagra w Orlen Basket Lidze. Czekamy też, czy tych zespołów będzie w końcu 18, czy 17, jak będzie wyglądał terminarz. No i jak będą też wyglądały rozgrywki na niższych szczeblach, no bo nie ma co ukrywać, że premiowanie zespołów, które potencjalnie, w których, czy ośrodków, gdzie są potencjalnie pieniądze, gdzie są możliwości, gdzie są ambicje, od razu bez przejścia tej sportowej ścieżki, od razu premiowanie ich do Orlen Basket Ligi, do Ekstraklasy powoduje, że ta pierwsza liga i druga liga, no klapcieje trochę, no jest taka, no nie ma w tych ligach nic atrakcyjnego, no po prostu chciałbym bardzo, żeby mocne ośrodki też występowały w pierwszej lidze, żeby ta pierwsza liga znaczyła coś, żeby ta pierwsza liga nie była tylko taką przechowalnią dla koszykarskich emerytów, czy miejscem, gdzie otrzaskują się polscy młodzi zawodnicy, gdzie testują swoje decyzje życiowe koszykarze zza oceanu. Mam tu na myśli to, czy grać w koszykówkę, czy dać sobie spokój, bo tak to moim zdaniem trochę wygląda. Chciałbym, żeby ta liga była poważna i jeżeli będziemy napychać tą ekstraklasę, jeżeli nie będziemy mieli, nie wiem, 4, 5, 6 poważnych ośrodków, które co rok by aspirowały do tego, żeby awansować do ekstraklasy, żeby ta wymiana między PLK a ekstraklasą była naprawdę ciekawa, żebyśmy bez takiego produktu w pierwszej lidze, no będzie ciężko nam zbudować taki cały fajny system koszykówki w Polsce. Boli mnie to bardzo, jak wygląda ta pierwsza liga, boli mnie to, jak wygląda druga liga. Mamy tych zespołów, tego zainteresowania koszykówką nie na tyle dużo, bo jakby wszystkich wepchnąć do ekstraklasy, a resztę tak trochę traktować po macoszemu. A takie mam trochę wrażenie. Chciałbym, abyśmy oprócz tego, że Jest jakaś tam idea, jest jakiś pomysł na to, żeby rozwijać Orlen Basket Ligę. Jakkolwiek czy się z nim zgadzamy, czy nie, czy to rozszerzenie jest dobrym pomysłem, czy nie, to jakimś pomysł jest. Chciałbym zobaczyć kolejne pomysły na rozwój pierwszej ligi, na to, czy ten produkt będzie atrakcyjniejszy, czy nie. No i myślę, że trzeba sobie odpowiedzieć na to pytanie, czy trzeba wprowadzić możliwość zatrudniania jeszcze jednego obcokrajowca w tej lidze. Jeżeli będziemy drenować teraz pierwszą ligę z polskich zawodników i przepychać ich do ekstraklasy, jeśli 10 graczy z pierwszej ligi będzie musiało teraz przeskoczyć o poziom wyżej, bo będą dwa zespoły więcej w Orlen Basket Lidze, to kimś trzeba uzupełnić te luki i też trzeba te luki na tyle uzupełnić, żeby ten poziom nie spadł. Myślę, że Polakami nie da się tego zrobić i dlatego jestem za zgodą czy za wprowadzeniem przepisu, który pozwalałby grać czy wykorzystywać w składzie, czy zgłaszać do składu zawodnikom, przepraszam, klubom z pierwszej ligi dwóch zawodników zagranicznych. Musimy iść w kierunku profesjonalizacji pierwszej ligi, bo bez tego będziemy mieli właśnie takie historie, że znowu pojawi się nam teraz koszykówka, czy jakiś wielki pasjonat, wielki inwestor, czy nie wiem, jakiś zryw pospolity, na przykład, nie wiem, w Pruszkowie, że chcemy odbudowywać tradycję Mazowszanki Pruszków, no i tam pojawią się pieniądze, pojawią się chęci, no ale w sumie włodarze tego miasta, czy włodarze tego klubu stwierdzą, że a po co mi grać w tej pierwszej lidze, zapłacę sobie i grajmy od razu w tej ekstraklasie. No nie, ja bym chciał, żeby to gra w pierwszej lidze coś znaczyła i budujmy to. Wielka prośba, budujmy to. Ale to nie koniec informacji z dnia 20 maja. Mamy kolejną informację, czyli Artur Gronek nie będzie już dalej trenerem Startu Lublin. No ta przygoda trenera Artura Gronka z Lublinem nie była za bardzo udana, nie udało się awansować do playoffów w dwóch kolejnych latach. Zespoły niby coraz mocniejsze, niby coraz większe gwiazdy, powinno się czy skład w ogóle skrojony pod taktykę, czy pod filozofię gry trenera Artura Gronka, ale mimo wszystko brak tego wyniku i rozstanie z trenerem Arturem Gronkiem. Powiem szczerze, że jestem ciekawy, co dalej, bo mamy szkoleniowca, który zaczął bardzo mocno, który w roli asystenta stał się pierwszym trenerem, zdobył Mistrzostwo Polski w Zastalu, potem był w Polpharmie, potem stworzył naprawdę bardzo ciekawy, niesamowity zespół w Starogardzie Gdańskiej, który zaliczył fenomenalną pierwszą rundę, był taką świeżością, był takim trochę MKS-em z tego sezonu. Grali super szybko, ofensywnie, Justin Bibbins, Trebasej, Adam Kemp, to wyglądało naprawdę rewelacyjnie, ale potem te kolejne zespoły, czy przekładanie tej filozofii, która sprawdziła się w Polpharmie na Astorię właśnie, czy potem na Start Lublin, to się nie powiodło i to, jak widzi trener Gronek koszykówkę, jakie zespoły tworzył, jak budował te zespoły, jak potem implikował swoją filozofię, swój system gry do tych zespołów, to nie przyniosło mu efektów, to nie przyniosło mu pozytywnych rezultatów. W tym sezonie mieliśmy taki klub w playoffach jak MKS Dąbrowa Górnicza. Nie widzę personalnych, budżetowych przewag tego zespołu nad Startem Lublin. Nie widzę powodu, dlaczego Start Lublin nie miałby być w playoffach, a MKS był. Po prostu MKS był dużo lepszy, no i bardziej zasłużył na to, żeby być w tych playoffach. Start powinien być dużo lepszy. Myślę, że te ambicje w tym klubie są większe i stąd rozstanie z trenerem Arturem Gronkiem. Powoli zaczyna się na tym rynku transferowym cokolwiek dziać. Na razie ruchy, jeśli chodzi o szkoleniowców. Wiemy już, że i Artur Gronek nie będzie już trenerem w Lublinie, nie będzie też trenerem we Włocławku trener Przemysław Frasunkiewicz. Jestem bardzo ciekawy, gdzie wyląduje tych dwóch szkoleniowców. Mieliśmy pewien trend, że polscy szkoleniowcy, szkoleniowcy młodego pokolenia, którzy 30-latkowie, 40-latkowie, że oni gdzieś się przepychali czy dostawali do roli head coachów w klubach Orlen Basket Lidze. Teraz mam wrażenie, że polscy trenerzy trochę są w odwrocie. Wojciech Kamiński stracił pracę, Jacek Winnicki stracił pracę, Marek Łukomski spadł z drużyną do pierwszej ligi, trener Przemysław Frasunkiewicz stracił poniekąd okazję czy szansę na to, żeby prowadzić dalej Anwil Włocławek. Artur Gronek stracił pracę. Naprawdę sporo tego wszystkiego. No i jestem ciekawy, w jakim kierunku pójdą teraz kluby Orlen Basket Ligi, czy to po prostu zamieszamy łychą w tym wielkim garze i po prostu trenerzy wylądują na innych miejscach, w innej konfiguracji w Orlen Basket Lidze, czy rzeczywiście będziemy mieli napływ świeżej krwi z zagranicy, z Bałkanów, z Litwy, bo stamtąd zazwyczaj trenerzy do polskiej ligi trafiają. Boris Balibrea jest swego rodzaju ewenementem. Artur Gronek poza Startem Lublin, wydaje mi się, że tak to musiało się skończyć. Podobnie jak w przypadku trenera Frasunkiewicza, trochę ta atmosfera w Lublinie, w tym środowisku kibicowskim była już za bardzo na anty w stosunku do trenera, by to mogło funkcjonować zdrowo w jakiejś takiej higienie współpracy, jakkolwiek by to nie brzmiało, więc myślę, że decyzja jak najbardziej spodziewana. W tym materiale to wszystko. Zostaw jakąś reakcję, zostaw łapkę w górę, komentarz, a przede wszystkim subskrybuj ten kanał, bo gonimy 1000 subów. Miejmy nadzieję, że uda nam się to jeszcze w tym sezonie osiągnąć. Jeśli chcesz nas wesprzeć, możesz kliknąć link w opisie, tam możesz postawić nam wirtualną kawę. Za wszelkie wpłaty jesteśmy Wam bardzo wdzięczni. Na dzisiaj to tyle. Dzięki, do zobaczenia następnym razem.